Czy umowa najmu mieszkania to prosta umowa? Nie da się udzielić jednoznacznej odpowiedzi na takie pytanie. Sama treść takiej umowy może zamknąć się w zasadzie w kilku zdaniach. Wystarczy określić stronę umowy, przedmiot najmu, czyli lokal, wysokość czynszu i okres trwania umowy. Problemy pojawią się jednak w momencie, w którym do umowy najmu lokalu wprowadza się inne postanowienia, zwłaszcza dot-, dotyczące obowiązków najemcy, konsekwencji niewykonywania tych obowiązków czy uprawnień kontrolnych wynajmującego mieszkanie. Dlaczego? Dlatego, że zdecydowana większość podpisywanych umów najmu mieszkań jest dotknięta bardzo poważnymi wadami prawnymi, a większość uprawnień wynajmującego wpisanych do takich umów jest całkowicie nieegzekwowalna w drodze przymusu. I mam tutaj na myśli przymus państwowy, czyli sąd i komornika, a nie przymus fizyczny wynajmującego lub jego przyjaciół. Jeżeli chcesz samodzielnie podjąć się napisania umowy najmu, jest jedna podstawowa rzecz, którą powinieneś wiedzieć. Jakie przepisy stosuje się do umowy najmu mieszkania? Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem umowa najmu kropka info. Jeżeli szukasz odpowiedzi na pytania dotyczące umowy najmu, istnieje bardzo duża szansa, że znajdziesz je właśnie na moim blogu. Z punktu widzenia wynajmującego najwięcej problemów generuje ustawa o ochronie praw lokatorów. Dlaczego? Dlatego, że zapewnia ona najemcy bardzo szeroką ochronę praw. Przede wszystkim w zakresie poszerzania obowiązków wynajmującego wobec najemcy, zasad określania i podwyższania czynszu najmu, a także wprowadzenia bardzo korzystnego dla najemcy sposobu wypowiadania umowy oraz usuwania najemcy z lokalu. Najczęściej zdarza się, że wynajmujący albo w ogóle nie wie, że relacje pomiędzy nim, czyli wynajmującym, i najemcą są regulowane przez tą ustawę, albo też wie, ale liczy na nieświadomość najemcy w tym zakresie. Zdarza się także, że wynajmujący chciałby stosować ustawę o ochronie praw lokatorów bardzo wybiórczo, wprowadzając do umowy najmu na przykład część obowiązków najemcy określonych w tej ustawie, które mogą być korzystne z punktu widzenia wynajmującego, a jednocześnie chcąc uregulować swoje obowiązki, czyli obowiązki wynajmującego w ramach regulacji kodeksu cywilnego, czyli w sposób także korzystny dla niego, a niekorzystny dla najemcy. Jaki jest tego skutek?
W zasadzie wszystkie umowne odstępstwa od regulacji przewidzianej przez ustawę o ochronie praw lokatorów są całkowicie nieważne, a w konsekwencji nie jest możliwe ich przymusowe wyegzekwowanie, przynajmniej w rozumieniu przymusu państwowego. Kolejną grupą przepisów mających zastosowanie do umowy najmu mieszkania jest kodeks cywilny, a konkretnie jego przepisy dotyczące najmu lokali, czyli przepisy od artykułu sześćset osiemdziesiąt kodeksu cywilnego do artykułu sześćset dziewięćdziesiąt dwa kodeksu cywilnego. Przepisy te znajdują zastosowanie tak długo, jak ustawa o ochronie praw lokatorów nie przewiduje odrębnej regulacji w tym samym zakresie. A zdarza się, że przepisy te odnoszą się dokładnie do tych samych kwestii. W pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że przepisy ustawy o ochronie praw lokatorów są silniejsze od przepisów kodeksu cywilnego dotyczących najmu lokali. W ramach kodeksowych przepisów dotyczących najmu lokali znajdują się na przykład regulacje dotyczące najmu lokali przez małżonków, dotyczące odpowiedzialności osób zamieszkujących w lokalu za długi związane z umowami najmu, a także wstępowania w prawa wynikające z umowy najmu po śmierci najemcy. Najem mieszkania reguluje także trzecia grupa przepisów. Przepisy dotyczące wszystkich umów najmu, nie tylko umów najmu lokali, czyli przepisy znajdujące się w artykułach od sześćset pięćdziesiąt dziewięć kodeksu cywilnego do artykułu sześćset siedemdziesiąt dziewięć kodeksu cywilnego. Przepisy te określają między innymi podstawowe prawa i obowiązki stron umowy najmu, a także kwestie związane z zawarciem samej umowy najmu, na przykład formę, w jakiej powinna zostać zawarta umowa najmu oraz okres, na jaki może być zawarta ta umowa. Te przepisy są przepisami najbardziej ogólnymi, jeżeli chodzi o kwestie związane bezpośrednio z umową najmu. Znajdują one zastosowanie, jeżeli przepisy kodeksu cywilnego dotyczące bezpośrednio najmu lokali, czyli te, o których mówiłem wcześniej, nie przewidują odmiennych rozwiązań. Można w związku z tym powiedzieć, że są to przepisy najsłabsze, stosowane niejako w ostatniej kolejności, dopiero wtedy, kiedy brak jest w danym zakresie regulacji ustawy o ochronie praw lokatorów lub innych kodeksowych przepisów dotyczących ściśle najmu lokali. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Ustawowa regulacja dotycząca umowy najmu mieszkania jest wbrew pozorom dosyć skomplikowana. Zasadniczy trzon tej regulacji stanowią ustawa o ochronie praw lokatorów, przepisy dotyczące najmu lokali oraz ogólne przepisy dotyczące najmu. Te dwie ostatnie grupy znajdują się w kodeksie cywilnym. Przygotowując umowę najmu, nie można swobodnie żonglować tymi przepisami, tym bardziej, że mają one określoną strukturę ich stosowania.
W pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że w pierwszej kolejności powinieneś stosować przepisy dotyczące ochrony lokatorów, zaś w ostatniej ogólne przepisy dotyczące umów najmu wynikające z kodeksu cywilnego. Oczywiście oprócz tego do umów najmu znajdują zastosowanie także inne przepisy, takie, o których nie wspominałem w tym materiale wideo, tak znajdujące się w kodeksie cywilnym, jak i w innych ustawach, na przykład w ustawach podatkowych. Na koniec chciałbym podziękować Ci za poświęcenie kilku ostatnich chwil na zapoznanie się z tym materiałem wideo. Mam nadzieję, że informacje, które uzyskałeś, były dla Ciebie przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki, zapraszam do odwiedzenia mojego bloga pod adresem umowa najmu kropka info.